W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Umiłowani w Panu Jezusie, dzisiaj mamy święto świętego Floriana, jednego z patronów Polski, jednego z głównych nawet patronów Polski. Tak chciał kardynał Zbigniew Oleśnicki, który w tysiąc czterysta trzydziestym szóstym roku wywyższył świętego Floriana na taką pozycję jednego z czterech głównych patronów Polski. Święty Florian był żołnierzem rzymskim żyjącym w trzecim wieku i na początku czwartego. Poniósł on śmierć męczeńską za Chrystusa w roku trzysta czwartym czy, czy coś około tego w Lauriakum. To jest obecne miasto, czy też miejscowość Lorch na terenie Górnej Austrii. Jak to się stało, że jego relikwie zawitały do Polski? Otóż po najeździe księcia Brzedysława, bezbożnego księcia Czechów, który zrabował większość relikwii świętego Wojciecha, zaistniała potrzeba, by zdobyć, by tak rzec, relikwie, na którym można by było umocnić państwowość polską. Polska była wtedy krajem katolickim. Dla wszystkich było oczywiste, że relikwie świętych, na nich właśnie buduje się państwo. Kazimierz Sprawiedliwy, który był władcą Polski, postanowił sprowadzić relikwie któregoś ze świętych do Polski. Papież posłał mu przez biskupa Modeny relikwie właśnie świętego Floriana, jako że poniósł on śmierć męczeńską niedaleko stosunkowo od naszego kraju. Pewnie to była motywacja. I tak ów biskup Modeny w imieniu papieża, w imieniu papieża przywiózł relikwie świętego Floriana męczennika do miasta Krakowa, jako do, do stolicy y, ówczesnej Polski, jako że te relikwie miały być taką podwaliną naszej państwowości. Ponieważ państwo było chrześcijańskie, wyznające świętą wiarę rzymskokatolicką publicznie, otwarcie i stosującym się do zasad wiary katolickiej, dlatego trzeba je było budować na relikwiach męczennika, który za tęże wiarę rzymskokatolicką osiemset lat wcześniej, zresztą ponad osiemset lat wcześniej, osiemset osiemdziesiąt lat wcześniej poniósł męczeńską śmierć. I gdy ów biskup Modeny przybył do Krakowa, konie, którymi wieziono relikwie świętego męczennika, w pewnym momencie stanęły, a mianowicie na miejscu, gdzie obecnie znajduje się w Krakowie kościół świętego Floriana. Bóg tak chciałby, oby bezrozumne zwierzęta kierowane przez wolę Bożą zatrzymały się w tym miejscu, w którym ów święty męczennik miał mieć swój kościół, ku, ku czci którego miano wznieść wkrótce kościół. To jest początek tak zwanej trasy królewskiej. Ona wiedzie przez ulicę Grodzką aż po Wawel. Królewską dlatego, że tam władcy Polski, królowie, ale też książęta Tamtymi, tamtymi, tamtą drogą, tą ścieżką szła, szła ta główna trasa, w której, którą władcy przebywali, pielgrzymowali, można powiedzieć, od relikwii świętego Floriana aż do Wawelu, po, do relikwii świętych Stanisława i Wacława, patronów katedry wawelskiej i całej Polski. Zbudowano wspaniały kościół świętego Floriana na miejscu, w którym z woli Bożej, Bóg, z woli Bożej miały pozostać relikwie świętego Floriana. Część z nich później przeniesiono również i na Wawel, by tam na tychże relikwiach odprawiono msze święte i by tam również, gdzie mieści się Wawel, Zamek Królewski, te relikwie ochraniały naszą państwowość, ochraniały ją przed wszelkim złem, przed zagładą, przed nieszczęściami, wojnami, zarezami, a przede wszystkim przed herezjami. Groziła nam w wieku szesnastym herezja protestantyzmu, która nie szanuje relikwii, która w wyniku której, tam gdzie ona zatriumfowała, relikwie często znieważano w najstraszniejszy sposób, niszcząc je, wyrzucając na śmietnik do morza i tak dalej, i tak dalej. Z tego względu w krajach protestanckich często trudno doszukać się relikwii. Tak wielka jest nienawiść diabła do tych świętych szczątków i pozostałości e, po świętych pańskich, którzy zginęli za Chrystusa i za wiarę w naszego Pana Jezusa Chrystusa, że z jego poduszczenia heretycy zawsze nienawidzili kultu świętych i kultu świętych relikwii. Przynajmniej tacy heretycy jak protestanci, bo są różne ich rodzaje. I można powiedzieć, że to, co mamy do czynienia od lat już przeszło pięćdziesięciu, od około sześćdziesięciu, w tych materialnych strukturach Kościoła, więc triumf modernizmu, stanowi również swego rodzaju nienawiść kultu świętych i, i jednocześnie jest ikonoklazm i też znieważanie relikwii. To właśnie w latach sześćdziesiątych zliberalizowane przepisy liturgiczne, dzięki którym wiele relikwii usunięto z kościołów jako rzekomo niepewnych, jako niewymaganych, by na nich właśnie odprawiać, odprawiać msze święte. Tymczasem tam, gdzie tylko jest to możliwe, trzeba, by ołtarz był zbudowany na kamieniu ołtarzowym, nowym sepulkrum. Sepulkrum po łacinie znaczy grób. Sepulkrum, gdzie mieszczą się relikwie. Na przykład w naszym ołtarzu mamy kamień ołtarzowy z relikwiami męczenników rzymskich, tych, którzy zginęli w starożytnym Rzymie za wiarę w naszego Pana Jezusa Chrystusa, za wiarę rzymskokatolicką. I też tak Kościół zawsze chciał, by relikwie były czczone. Oczywiście nie, by zastąpić kult Najświętszego Sakramentu, To byłoby straszliwe bałwochwalstwo, ale po to właśnie, by uczcić w świętych właśnie wolę Chrystusa, która w tychże świętych się działa i to, że zginęli oni za naszego Pana Jezusa Chrystusa. Stąd też Kościół zawsze dbał o relikwie, zawsze dbał o ich autentyczność. Również i my, mając te relikwie, chcemy ich czcić, chcemy do nich się uciekać. Święty Florian, którego dzisiaj święto obchodzimy, jest szczególnym patronem osób, które walczą z ogniem, które mają do czynienia z ogniem w ogóle. Jest szczególnie czczony jako patron strażaków, ale też na przykład piekarzy i wielu innych zawodów. Ogień to straszliwy żywioł, który potrafi trawić całe miasto. Tak było również i w Krakowie, gdzie kościół świętego Floriana wielokrotnie zresztą ulegał pożarom całe miasto, chociażby w połowie dziewiętnastego wieku. W czasie wojen, najazdów szwedzkich nasze miasto wielokrotnie ulegało pożarom. W czasach drewnianego budownictwa, ale nie tylko, bardzo często zdarzało się, że ktoś zapruszył ogień umyślnie lub nieumyślnie i cały dobytek ginął w pożarze, w, poża- w pożarach, w ogniu. Dlatego też święty Florian jest tak szczególnie czczony jako ten patron, który chroni nas przed tym straszliwym żywiołem, ale w sensie też przenośnym jest on patronem, który chroni nas przed tym ogniem, który nam grozi, przed ogniem piekielnym, który pokazuje nam swoim świętym życiem, że warto jest je oddać Bogu na chwałę, świadcząc o prawdzie wiary katolickiej, po to, by na wieki ustrzec się przed ogniem piekielnym, a chociażby przed ogniem czyśćcowym. Mamy w naszej kaplicy, w naszym oratorium Matki Bożej Królowej Polski, świętego Stanisława Biskupa i Męczennika, obraz świętego Floriana, który przywiozłem spod Jasnej Góry. I prośmy tegoż świętego Floriana o to, by nas chronił, by chronił naszą ziemię, nasz kraj, cały nasz dobytek i broni przede wszystkim naszych dusz przed ogniem piekielnym, byśmy nigdy nie zmazali naszych dusz śmiertelnym grzechem, który jest najstraszliwszą rzeczą, która może strawić nasze dusze, która może strawić, zniszczyć nasze podobieństwo do naszego Stwórcy, naszego Pana Jezusa Chrystusa. Święty Florian przedstawiany jest jako żołnierz rzymski w hełmie, w tunice rzymskiej, w płaszczu legionisty i również mając w prawym ręku dzbanek z wodą, którym, z którego wylewa wodę na ogień, a w lewej ręce trzyma on chorągiew z czerwonym krzyżem na białym tle. Jest to chorągiew, chorągiew zmartwychwstałego naszego Pana Jezusa Chrystusa.
Warto wiedzieć, że od czasów wypraw krzyżowych ta chorągiew, czerwony krzyż na białym tle lub na odwrót biały krzyż na czerwonym tle stała się ulubionym motywem na flagach krajów chrześcijańskich, krajów Europy. Nie tylko Anglia, również Sabaudia, Dania i wiele innych krajów mają do tej pory krzyż na swoich flagach. I najprawdopodobniej również nasz, nasz narodowy sztandar biało-czerwony wziął swoje barwy, swoje kolory od tej flagi, którą trzyma w ręku święty Florian, od tej flagi, która zawiera dwa kolory, biały i czerwony. Biały oznacza zmartwychwstanie, a krzyż w kolorze czerwonym oznacza mękę pańską, oznacza przenajdroższą krew naszego Pana Jezusa Chrystusa. Prośmy może świętego Floriana, by jego flaga, flaga świętego Floriana stała się tą flagą, którą, która będzie nas w szczególny sposób charakteryzowała, byśmy pod znakiem Krzyża Świętego wytrwali aż do końca, by nasze państwo było tym, nad którym będzie dumnie powiewał sztandar Chrystusa Króla, sztandar z krzyżem męki pańskiej na tle zmartwychwstania pańskiego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus,
Na wieki wieków. Amen.
Królowo męczenników i Polski,
Módl się za nami.
Święty Florianie, patronie Polski.
Módl się za nami.